Cześć.
Cześć, cześć, tu Skarek.
Kiedy ktoś umrze, jego ciało
I Kasijasek.
To będzie mój pierwszy odcinek na YouTube i w nim chcę pokazać moje Bakugany.
trzeba oddać należytemu a to nie jest.
Mamy tu kolekcjonerską skrzynkę.
Ostatniej nocy zmarł jeden z mieszkańców.
No, tu, tu mam takiego wielkiego jeszcze. O, pokażę go.
To jest
Szpon.
Miał siedemdziesiąt lat.
sponsory. <laughs>
Rodzina przygotowała ciało do buddyjskiego pogrzebu.
Ma cztery nogi.
To są Damiana Bakugany, moje będą pokazane bardzo niedługo. No tam już trzeci raz nie chce mi się powtarzać, czemu ich nie
O.
Nad uroczystością czuwa świątobliwy lama Namgyal.
mogę pokazać na dzień dzisiejszy. Może najpierw Damian pokaż karty, co?
Dobra.
Będzie lepiej.
Mam ich trochę sporo.
No, w sumie ty jesteś lepszym kolekcjonerem.
Był bardzo człowiekiem.
Hmm. Supermocy po poszukam.
Ciężko pracował.
Okej, wszystkie.
Bo nie masz kolekcjonerskich.
Wychował pięcioro dzieci.
A, jeszcze to supermoc.
Tak? Tak. <laughs>
Taka dziwna.
Dobra.
Lama powinien odprawić modły nad zmarłym jak najszybciej.
Okej. To, to są moje supermoce.
Ciało może zwabić drapieżniki roznoszące choroby. Ale kto mieszka na dachu świata, ma ograniczone możliwości.
Dwie mam akurat do Bakuganów.
Buddyści nie grzebią zmarłych.
Teraz yy, magnet...
Jak dwie? Wszystkie są do Bakuganów.
Ale...
A, że masz te Bakugany, rozumiem.
Na tej wysokości nie rośnie drzewa.
No, teraz magnetyczne.
Nie ma więc drewna niezbędnego do
Sorry.
Magnetyczne.
kremacji. Pozostaje pradawny rytuał, starszy niż sam buddyzm.
To to mam takie kilka.
Powtórki, więc możemy się chyba wymieniać, co?
No i to też powtórka.
Niebiański pogrzeb.
To następna powtórka.
To wyjątkowa tradycja.
To tak jak nie było.
Tu powtórka.
To to jakaś taka, nie wiem, dostaliśmy ją od
Dziwna.
By odprawić ten rytuał, Lama Namgyal korzysta z pomocy prawdziwego specjalisty.
wujka. To też takie jakieś dziwne są. Następna powtórka golema.
No, no.
Gorema. Golem z Minecrafta.
Miałem kiedyś te, takiego Bakugana, ale się wymieniłem.
Barmaj Furba to przedsiębiorca pogrzebowy.
I szkoda.
Nie jest buddystą, zatem tylko on może podjąć się tego trudnego zadania.
Pudełko kupiliśmy na Allegro.
Właśnie to, to jest ten Bakugan.
Lamo, ja nie mogę robić tego, co ja.
Tylko że w innej domenie. Tutaj jest, jak widzicie, Subterna, Subterra, a tu jest Aquos. A oryginalna domena jaka jest?
Brałem już udział w wielu takich pogrzebach,
Yy, są yy, wszystkie oryginalne.
A, to super.
E, tutaj to Dragonoid.
ale wciąż muszę się pokrzepić paroma łykami.
Yy, nie wiem, co to za Bakugan. I tego właśnie też mam.
Dobra, to może przejdźmy do pokazu Bakuganów.
No, nie lepiej będzie. O, tutaj mam kartę, żeby rozkładać.
Kondukt żałobny zmierza do poświęconego miejsca, oddalonego o półtorej godziny, położonego wyżej w górach, gdzie niebiański pochówek
To właśnie o ten o, co tu jest na karcie. Nie przypomina trochę, ale to ten sam.
Nazwy nie pamiętasz?
odprawiany jest ponad
W ogóle nie znałem.
Nie, spoko.
E, tu jest golem, golem, trochę
Żałobnicy spotkają tam najbardziej aktywnych
Gorem.
gorem, trochę rozwalony, rączka mu odpada.
obrzędowców.
<laughs>
Tutaj mam trójkąta jednego.
Czekaj, jak on się nazywa, bo już nie pamiętam.
E, wiadomo, ja wiem, że go miał Marucho. On jest moim ulubionym graczem.
Od wieków buddyści korzystają tu z pomocy sępów płowych i
Ulubionym.
Gracz.
orłosępów, oczyszczają ciało
Mój jest ten.
Dam.
zmarłego.
Mm, Dan.
To jest y, Hydranoid.
Te ptaki pożerają ciało, zanim stanie się ono rozsadnikiem chorób.
O. To jest y, Bakugan pułapka. Kulka.
Weź go złóż i pokaż.
Dla buddystów symbol poświęconego aktu ofiarowania, który podtrzymuje życie innej
Nie ma jednej rączki, jak widzicie, i cały czas prawie mi się rozkłada.
No, fajny.
istoty.
Taki kolczasty. <laughs>
No. Tutaj mam pająka, Bakugana pułapkę.
Dla nich ciało Nombela jest teraz pustym naczyniem.
Z zestawu y, Maxus Dragonoid, tylko że był oddzielnie kupiony.
Dusza zmarłego powędrowała już do innego królestwa.
Ja mam cały zestaw.
Tu mam o takiego o zakłosu. Hm.
Nas już pozapominaliśmy, ale długo ich nie, nie zbieraliśmy już.
Syn Nombela żegna zmarłego.
E, to jest mój ulu... Nie, to nie jest akurat mój ulubiony.
No to jest Werna.
To jest Werna.
Ci
Pamiętam.
Pomyliłeś z kimś innym.
mężczyźni nie chcą być
No.
Ale ty chyba już tam tego nie masz.
świadkami tego, co tu się zaraz.
No już nie mam. Niestety. Tu następ, tu następny
No tak.
Aby sęp mógł
trójkąt. Zaraz.
To może się wymienimy za niego.
i pożreć martwe ciało,
A
O, tu,
Baramaj musi im
nie, to inny.
tu mam trójkąt inny.
ułatwić to zadanie.
Taka czaszka.
Ja nie mogę wymienić się za takiego dobrego Bakugana, jakim był. Czekaj, bo nie pamiętam nazwy, jaki był.
Prejas.
No, Preja.
Tu mam takiego. Hm. Mam takiego jeszcze z innej domeny. Tu Helios.
Próbo- próbowałam się wymienić z Damian, yy, ze Skarkiem. No, Damianem, dobra. Też już można.
On jest z Aquosu, ale pomalowany na inny kolor. Ten to był...
W zeszycie mamy zapisane.
No.
Pokazuj go, no, a nie zasłoniłeś go ręką.
Mm.
Jeśli ktoś zna nazwy, to proszę e, ponapisywać nam w komentarzach, bo my zapominamy ich strasznie.
E, tu mamy Scorpiusa. Z Aquosa.
Tylko z domeny Aquosa.
No, mam tak... O, widzicie? Jak bliźniacy, tylko innych domen.
<laughs> Dobra, to możemy też się w sumie wymienić, po co nam dwa takie same.
No.
Znaczy to są twoje, więc ja nie rządzę, co nie?
No. Ja chcę się wymienić z jednego
O, tu mamy dru drugiego y, pająka, więc też
pająka. O, jak bliźniacy znowu.
się wymienia. Myślę, że się wymieniamy.
Ciało Nombela.
O,
Damian szybciej, bo mi